Zapas tej multiwitaminy, bo wziąłem sobie całą zgrzewkę. <laughs> Więc nawet jak się wojanki, wiesz, wyprzedadzą, bo one się szybko wyprzedają, to wtedy będę miał zapas.
E, to ty, Nubek, robisz z moim robotem?
Ej! Nobek.
Ty jesteś niepoważny?
No, ale musi powąchać ten zapach, może go oprzytomni wtedy jakoś.
Nobek. Czy ty jesteś normalny? Nie, no ty przecież to jest przesada, nie! Ej, ale...
Dobra.
Oj, no wielkie mizesy, dobra.
Wiecie, wiecie co, chłopaki?
Ej!
Spróbowałem go podłączyć.
Czekaj.
Co?
No zobacz to!
Kupa?
Widzisz? I, i, i co? I co masz teraz? A, a?
Wchłania ją.
I co teraz?
Wchłań...
Głupio ci?
Robocik, robocik je kupę? To dosyć dziwne.
No odsuń się, Nubek!
Głupio ci?
Odsuń się!
Głupio ci.
Patrz, patrz.
A, dobra, sorry.
Uwaga.
On normalnie wchłania kupę.
Hej!
Normalnie. <laughs> Ej, to...
Ej, może on moim kumplem
Dobra, podajcie
To jest...
zostanie.
mi chwilę. Spróbuję go podłączyć do tego komputera.
Do respiratora go dej!
Zobaczymy, co on tutaj pokaże. E, ej, Tojtek?
O!
Resuscytację mu musi zrobić, a.
Spójrz tylko na ten komputer, widzisz to?
E, missing power widzę.
Brakuje mu mocy.
Ej! To jest...
To jest dobry
Co?
Czyli to powiadomienie Missing Power jest dla niego, że...
znak.
Ej, faktycznie, może on potrzebuje wstrząsu elektromagnetycznego, który da mu mega moc.
Tak, bo ja go podłączyłem.
Albo...
Mm, to jest dobry pomysł, ale tego szpitalu zdecydowanie...
Tu jest napis, aby wejść, musisz napić się wojanka!
O, to, to najlepsza część akurat.
E, dobra.
To jest prawda, trzeba
Uwielbiam pić wojanki.
<laughs> No dobra.
się napić wojanka.
<laughs>
Miam, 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 miam.
Widzowie, bierzemy oczywiście wojanka i uwaga. Mm.
Mm, dobra, na wojanek multivitamina jest najlepszym wojankiem na świecie.
Mhm.
To prawda, dawaj go tutaj, Tojtek, musimy coś wymyślić.
Dobra, mhm. Bierzemy.
Na początku przeprowadzimy badania i muszę go podłączyć może do tego komputera, chyba się idealnie nada.
O, dobra. Podłącz, zbadaj go! Właśnie, dokładnie musisz go zbadać, sprawdzić, czy jest git. Nawet pod mikroskopem możemy to zrobić.
Dobra.
Patrz, ja bym tutaj nawet włączył mikroskop nad nim jakoś postawił. O, elo!
To o, postaw dobry pomysł, Tojtek, dobra. I teraz słuchaj, muszę tylko podłączyć
<laughs> Dobra. <laughs> A.
A może...
tutaj tą dźwignię.
A może lawę wylejemy, no bo woda go osłodzi...
Pomożesz mi, pomożesz mi, Tojtek, musisz mi tutaj, od, to ten,
A.
Co?
<laughs> dźwignię musisz po prostu przełożyć tą tutaj.
A, no dobra, dobra, uwaga. E, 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 nie.
Dobra, a ja siądę do kompa, dawaj do samego końca i co, działa?
Szybciej, klikaj, klikaj!
O!
O.
O, dobra.
Działa!
Y,
Włączył się? Robcio!
Ej!
y, czekaj, czekaj, jest mały problem, Tojtek.
Halo?
Działa stylobocie?
Error, system zalany, y, nieprawidłowe funkcjonowanie.
Ej. Nie.
Y, czyli
Czyli
O ja.
to nic nie dało, czyli energia mu nic nie dała, no!
czekaj. Czyli to, prze- ale to przez to, że system zalany, no to musimy go jakoś osuszyć. Dawajcie, wrzućcie teraz tutaj dużo ognisk naokoło niego.
Rozsuszyć? Czekaj, wiesz co? To jest dobry pomysł. Dobra, Nubeczko, ty lepiej nie podchodź, żebyś się nie oparzył.
Dobrze, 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 dobrze.
No dobra, dobra.
Niech on te ogniska go wysuszą, może jak go wysuszą, to to wtedy zadziała, o.
Tutaj będzie strasznie ciepło.
A może jeszcze lawę wylejmy od góry, bo to jest ogrzewa.
Ej, wiesz co, Tojtek?
Nie, bo to go z- już kompletnie
Nie!
A!
Słuchajcie,
rozwali, no.
Ale lawa jest ciepła.
ja mam ma...
E?
Mam magma bloki, to będzie lepsze niż lawa. Zabudujmy go jeszcze magma blokami.
Uuu, dobra, dobra, dobra. On teraz tutaj tak będzie miał cieplutko, że on w sekundę wyschnie chyba, co nie?
O, dobra, zabuduję go jeszcze od góry.
No, wiesz, tam jest... W środku jest ze sto stopni przecież chyba.
Dobrze. Ej, to jest sauna, to zrobiliśmy mu saunę dosłownie, żeby się zaraz czerwony nie zrobił, albo...
O, wiecie co?
Ej, czekaj, żeby się nie
A, żeby nie wybuchł?
Jest strasznie
roztopił.
A jak sądzisz?
gorąco.
Ej, o, jest gorąco.
Ja chyba nie wytrzymam, jak jest tak gorąco. Dobra, niszczę to, niszczę to.
Dobra, sprawdźmy, on powinien już wyschnąć. Weźcie to, rozwalcie wszystko.
A.
O, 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 dobra.
O, i co?
O.
Okej.
Robocik chyba, nie wiem, wiecie co?
Ej!
Spróbuję go jeszcze raz podłączyć,
Jest tyle.
Spróbuj jeszcze raz.
nie?
O, dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Dobra, e, czekaj, jakiś tutaj blok postawię, żeby tylko, o, zasłonić.
Dobra.
I patrzę na kompa.
No.
I co tam jest napisane?
Zadziałało?
Czekaj, no, to samo. Error czterysta cztery, system Zalany. No nie, no nie, nie działa, stary, no
Zalany.
Ja się...
Ej, bo to...
Jezu. Chcę opracować pewien mechanizm, który wyście z niego całą wodę.
Ej. Wyssie całą wodę.
<laughs>
Ej, dobra, to brzmi...
Co ty, odkurzacz będziesz robił jakiś?
Dobra, a ty, Tojtek, weź go lepiej i się nim zaopiekuj i nie zbliżaj się, Nubek, do niego lepiej, na ani kroku.
To brzmi dobrze. <laughs> A, dobra. Dobra, e, Nubek.
Dobra, dobra, już nie przezywaj, no.
Słuchaj, e, Ptych niech robi to ten swój wynalazek, a my może naprowadzimy go tutaj po e, domku Ptysia.
Ej, czekaj, ja... Ej, wiesz co, tutaj go daj, tu, chodź na chwilę, <laughs> zobacz, tu.
No nie! Czemu ty go chcesz cały czas do basenu wrzucać?
<laughs> No bo mnie się to podoba, jak on się kąpie.
Ty jesteś normalny?
<laughs>
Zobacz lepiej na to. O, patrz, Robcio, zobacz, to jest domek Ptysia, twojego przyjaciela, ale e, nie ma tutaj komputera.
O, daj go do Milka może, niech go pilnuje, do Milosława.
Właśnie, jeśli nas słyszysz, Robcio, to wiedz, że e, Ptycho by pewnie cię tutaj szczęśliwie gościł w tym domku, ale póki co to... Nie no.
Że to nie zadziała, no ale dobra.
Co to jest?
Odłóż go na ten stół, Tojtek, na ten stół.
No a ten... E, czekaj, czekaj.
No, musisz go tylko odłożyć, dobrze?
Dobra.
Nakieruj go odpowiednio pod to.
E, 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 e.
O, no dobra, prawie dobrze, troszkę, o, super, idealnie.
Czekaj. A. Dobrze?
A tak, a ten nubek lepiej zejść. Dobra, chłopaki, słuchajcie, ta maszyna wyście z niego całą wodę przez te wielkie pompy.
No. <laughs>
Wystarczy tylko, że podłączę taki jeden silnik i jak podłączę silnik, to już będzie wszystko w porządku i ta woda zostanie wy wyssana z niego.
No. No to podłączaj i go leczymy!
No właśnie, na co czekasz? Dawaj, maślana.
Eee, dobra, czekajcie tylko.
Robocika naszego! Ratujmy go!
Jak to było?
Dobra.
Jesteście gotowi? Bo ja to muszę podłączyć.
No.
Dobra, poczekajcie, podłączam.
No.
Wszystko powinno
Oj!
Yo!
zacząć działać i... E, e,
I co?
Aktywowało się chyba, kręci się.
czekaj. Ty, nie, to chyba...
Działa czy nie działa?
E, ej, ej!
Ej, czekaj! Wodę wyciąga!
Co to było?
E, to chyba, to chyba zadziałało!
O!
E,
Wyciągnęło wodę!
Oj!
ej, ej, patrz to!
Miga! Widzieliście to?
Patrz to!
Co?
Migały jego oczy przez chwilę! Migały
Nie.
Mrugały!
jego oczy! E,
Ej, co? Ej, dobra, patrz, przez sekundę były, no!
Lobociku?
e, halo, Robcio, czekajcie! Dam więcej mu skrapa, dam więcej mu tego złomu! Mam nadzieję, że to mu pomoże!
Ale czekaj, czekaj, może do drugiego tego zbiornika jeszcze więcej wody może ma, bo to już jest
No, trzeba wystać więcej
E, to...
pełny zbiornik, dawaj do drugiego.
wody, serio!
O.
Dobra, dawaj do takiego drugiego zbiornika, dawaj go teraz, no!
I teraz tutaj, teraz tutaj, musimy całą resztę tej wody wycisnąć z niego i już wtedy powinno zadziałać.
Dobra, czekaj. O kurde, blaszka! O kurde, blaszka!
Robcio!
Dawaj, Robcio, dawaj, Robcio!
Halo, Robcio, Jay, Robcio!
Halo? Żyje...
E? Ej, co jest?
Aktualizacja systemu.
Ej, ej, działa?
Co?
Robcio?
Ej,
Czekaj.
Robcio!
ty...
Gdzie, gdzie, gdzie ja jestem?
Odpalił się!
Ty działa!
Robcio!
Wróciłeś do nas, Robcio, wróciłeś!
Robcio, ty żeś się dla nas poświęcił!
Co to za miejsce?
Poświęciłeś się...
Gdzie my jesteśmy?
Eee, mm, je...
Gdzie jest reaktor?
E,
Je, co? On nie pa...
E,
reaktor?